Cześć, witajcie widzowie w kolejnym odcinku na tym kanale, a dzisiaj zajmujemy się totalną świeżynką, czyli Lego Marvel Thor Love and Thunder 76207 Atak na Nowy Asgard. Zapraszam. Jeśli chodzi o ten zestaw, to właściwie nawet nie znam jego daty premiery. Z tego co kojarzę, miał on wyjść jakoś w maju, a ja już go teraz mam, no bo znalazłem go na Allegro i w sumie pomyślałem, że go sobie kupię, bo i tak od początku chciałem to zrobić. Moi drodzy, za cenę około 100 zł, bo właśnie za tyle go kupiłem, otrzymujemy trzy naprawdę fenomenalne minifigurki, które są głównymi bohaterami nowego filmu Marvela, który właśnie będzie gdzieś tak w lipcu w kinach. Mamy tutaj Mighty Thor, Thor oraz Gorr, czyli mamy tego przeciwnika, Thora oraz całej jego ekipy. Jest również Thor, który przychodzi na emeryturkę w takim naprawdę bardzo ładnym nowym wydaniu, w tym nowym jego stroju, oraz Mighty Thor, czyli jakby damska wersja Thora, która będzie jego zastępczynią prawdopodobnie. Tutaj jeszcze widzimy te postacie w wersji takiej bardziej ludzkiej. Od góry jeszcze pokazane minifigurki Mighty Thor, a od tyłu już widzimy taką akcję, kiedy po prostu Mighty Thor walczy razem z Gorrem, a tutaj jeszcze Thor za pomocą Stormbreakera jeszcze będzie chciał chyba pokonać tego oto wojownika, o którym na razie nic nie wiemy, bo jest to po prostu taki jakby drzewny zwierz, <laughs> nie wiem co to dokładnie jest, ale dobra. Tu jeszcze te dwie figurki w wersji jakby takiej już klockowej, no i myślę, że nie ma co przedłużać, od razu sobie to otworzymy. Ja się jestem naprawdę zdziwiony, że ten zestaw aż tak szybko do mnie przyszedł, ponieważ przyszedł on do mnie dokładnie w środę. Ja sobie to też nagrywam w środę i oczywiste jest to, że nie wrzucam tego odcinka właśnie w środę, ponieważ <laughs> dzisiaj też wyszedł magazyn z Lego Ninjago, który sobie wrzuciłem na kanał. Dlatego myślę, że w piątek albo w sobotę ten odcinek po prostu zagości. W sensie, kiedy to oglądacie, to już oczywiście jest. Także dobra, ja sobie wysypuję tutaj elementy, no i przyglądamy się tutaj całemu środkowi. Troszeczkę się instrukcja pogięła, ale chyba jakoś tak mocno nie. No jest ok. W środku coś jeszcze jest, chyba już nie, także dobra, to sobie pudełko oczywiście sobie <laughs> dokładam na bok i tyle. Przyglądamy się jeszcze na szybko instrukcji, mamy oczywiście zaprezentowane to samo co na pudełku, tylko w takim jakby większym wydaniu, bo tu jest troszeczkę większy format instrukcji. No i oczywiście mamy wszystkie kroki budowy, dwa woreczki, chyba nic specjalnego, a tutaj widzimy jeszcze reklamy innych mechów, w sensie ogólnie mechów z Marvela tego nowego. To mam i będzie na kanale, natomiast to też może być, ale Czarnej Pantery raczej nie przewiduję, więc myślę, że Wolverine oraz Iron Man się pojawią, a reszta raczej nie, w sensie reszta, Czarna Pantera raczej nie. Mamy tutaj dwa worki z klockami, drugi taki naprawdę bardzo mały, a pierwszy tutaj taki troszeczkę większy. Także dobra, ja sobie idę to wszystko zbudować, dla mnie to będzie czysta przyjemność i widzimy się za chwilę przy oględzinach samego zestawu. Zwykle nie nagrywam nic podczas budowy zestawu, aczkolwiek zauważcie, że naklejki znajdowały się w pudełku, więc w trakcie kiedy mówiłem, że nic tam już nie ma, jednak tam były i były akurat tak położone, więc ich nie <laughs> widziałem. Ale śmieszna sprawa, nie?
Wszystko gotowe, zestawik już zbudowany, a my naturalnie rozpoczniemy sobie od minifigurek. I od strony lewej mamy tutaj zupełnie nową odsłonę Thora, który wygląda naprawdę niesamowicie. Bardzo mi się podoba ten strój, jest taki nowoczesny, taki zupełnie inny niż wcześniej widzieliśmy. No bo zazwyczaj Thor miał taki czarny strój, na którym były po prostu niebieskie kropki, a tutaj jest odwrotnie, dodatkowo jeszcze ten czerwony naprawdę bardzo ładnie z tym kontrastuje. I nasz Thor wygląda troszkę jak taki Superman, ale to oczywiście w dobrym znaczeniu, bo to naprawdę jest świetny strój. Jeśli chodzi o jego nadruki na główce, mamy tutaj oczywiście takie mega wkurzenie piorunowe wręcz, a z drugiej strony taki uśmiechnięty Thor. Te główki już widzieliśmy wcześniej, aczkolwiek ja mam je pierwszy raz. No i włoski, tutaj oczywiście jako fan Ninjago ciężko mam uniknąć tutaj tego porównania do figurki Acronixa właśnie z siódmego sezonu Ninjago, tak tutaj bardzo fajnie to zostało przemalowane i jak najbardziej pasuje do Thora. Dodatkowo ten Stormbreaker bardzo fajnie tutaj wygląda, bo jest to zupełnie nowy, zbudowany właśnie z nowych elementów klocek, w sensie no broń po prostu. Tutaj jest taki nowy klocek oraz tutaj jeszcze ta rękojeść jest nieco inna niż wcześniej. Zdecydowanie lepiej to wygląda i bardziej oddaje to, co było w filmie. Następnie mamy oczywiście Mighty Thor, czyli zupełnie nową postać, która prawdopodobnie ma zastąpić naszego Thora. Jeśli chodzi o tą postać, to właściwie na razie praktycznie nic o niej nie wiemy. Widać ją było tylko i wyłącznie w zwiastunie, który właśnie zobaczyliśmy kilka dni temu. No i co do niej? Mamy tutaj Mjolnira w ręce, więc prawdopodobnie właśnie ktoś go już tutaj odbudował po tym, co się z nim stało. Jeżeli chodzi o torsik, też bardzo fajnie wygląda, tej nóżki również. Z tyłu, no właściwie nic bardzo ważnego. Jeśli chodzi o nadruki na główce, to właściwie jest to dokładnie to samo, co Czarnej Wdowy, czyli no troszkę zawód, bo mamy dokładnie to samo, nawet w tym samym uniwersum, no ale akurat ta główka jest dość często wykorzystywana. Natomiast jeżeli chodzi o hełm, bardzo mi się tutaj podoba, również jest całkiem ciekawie zbudowany, w sensie jest to nowy odlew oczywiście, <laughs> ale całkiem fajnie tutaj wygląda. No i z tyłu te włoski też bardzo tutaj fajnie opadają, także figurka jak najbardziej spoko, no i jeżeli ma zastąpić Thora, to jak najbardziej tutaj jest tego godna. Jeżeli chodzi o ostatnią figurkę w tym zestawie, to nie jest ona najgorsza, zdecydowanie jest ona no po Thorze u mnie, <laughs> jeżeli chodzi o topkę. Wszystkie te trzy figurki są naprawdę świetne, ale tutaj Gorr wygląda naprawdę genialnie. Właściwie jest bardzo prostą figurką, bo składa się tylko i wyłącznie z trzech elementów, czyli podstawowe po prostu klocki, nawet nie ma żadnego nakrycia głowy, ale mi się naprawdę bardzo podoba. Tutaj jego strój jest pełen detali, ma taki jakby owinięty, <laughs> no troszkę to wygląda jak papier toaletowy, oczywiście jest to taki jakby papier typu, no nie wiem, mumia, coś takiego. Z tyłu też widzimy jakieś takie zabrudzenia. Tutaj w ogóle ta główka wygląda świetnie, mamy pomarańczowe oczy, czyli mój ulubiony kolor, to też oczywiście <laughs> tą figurkę podwyższa w mojej topce. Taki uśmieszek, a z tyłu jakby to takie ornamenty troszeczkę, tak to troszkę wygląda. No intryguje mnie ta postać i chciałbym już ją zobaczyć w akcji. Dodatkowo w ręce trzyma on czarny wręcz miecz. <laughs> No w każdym bądź razie myślałem, że to będzie po prostu zwykły taki bardziej srebrnawy element. Tutaj zobaczcie, że jest on czarny, także naprawdę bardzo fajnie. No i komplet minifigurek jak najbardziej jest świetny. Wszystkie trzy robią na mnie wielkie wrażenie.
Patrząc na tą konstrukcję, skojarzenia same się nasuwają i mówię tutaj oczywiście o tym stworku, który pojawił się w zestawie ze Spidermana. Dokładnie to w tym zestawie i właśnie tutaj wygląda to bardzo, bardzo podobnie. Jestem wręcz przekonany, że są oni nawet z jednej tutaj jakby rodzinki. Jest to możliwe. Zobaczymy, co ten stwór właśnie będzie robił w samym filmie. No ale zobaczcie, nawet mają dokładnie te same odnóża, więc tutaj jestem dość ciekawy, czy to ma ze sobą coś wspólnego. Nawet jeśli nie, to i tak jest to naprawdę bardzo i to bardzo tutaj podobne. A jeżeli chodzi o naszego stworka z tego zestawu, to wygląda on dokładnie tak. Jeśli chodzi o moje skojarzenia, to właściwie jeszcze mam takie jedno, że wygląda on jak taki przerośnięty Groot. I to akurat też jest możliwe, bo w filmie pojawią się Strażnicy Galaktyki, ale no w to akurat wątpię, żeby to był <laughs> Groot. W każdym bądź razie, jeśli chodzi o naszego stwora, to bardzo dziwnie się go budowało, bo oczywiście zaczynamy sobie od samego dołu do samej góry, aczkolwiek tutaj te wszystkie elementy jakby dziwnych macek, jakby takich korzeń są no naprawdę dziwne i ta konstrukcja jest po prostu bardzo, bardzo dziwna. W sensie nie zrozumcie mnie źle, jakby mi się podoba, ale tutaj jest naprawdę bardzo pokręcona. Mamy jakieś wystające kolce stąd, tutaj właściwie w każdej stronie mamy takie małe kolce, które wystają, możemy sobie tym też poruszać w ten sposób. Tutaj również mamy te liany jakby, które robią nam za kolejne jakby takie odnóża. No i przechodząc do góry możemy sobie tym manipulować tak, czyli do przodu i do tyłu. Można też sobie tutaj ruszać oczywiście tym na stawach kulkowych. No i to troszeczkę mi się nie podoba, tutaj właśnie bardzo mocno widać te elementy szare, ale w sumie to tylko w jednym miejscu, więc nie jest aż tak źle jak na konstrukcję Lego. Dalej mamy również tutaj oczywiście pełny obrót na zawiasie kulkowym. Tutaj jeszcze pojawia nam się naklejka, raz, dwa, trzy, cztery naklejki w tym zestawie dostajemy. No i tutaj jest naprawdę bardzo dziwnie <laughs> skonstruowana ręka, w sensie takie dwa palce. No okej, czy to minifigurkę złapie? No spróbujmy, ale nie jestem pewien. Nie no, złapie, ale w sumie dziwnie to wygląda, w sensie bardzo łatwo by ten Thor się tutaj wydostał z tego. Ale oczywiście wiadomo, tutaj działa kreatywność. Wyżej mamy oczywiście głowę, która wygląda równie dziwnie jak cała reszta. Możemy sobie też tym obracać do góry i jakby no do przodu i do tyłu. Można na przykład zrobić taką pozę, że on jakby tak się wychyla i takie siema, co tam? Albo coś w tym stylu, wiecie o co chodzi. Albo takie co? Tak się wychyla do przodu. Tak to troszeczkę wygląda, <laughs> ale dobra, nieważne. Tu w ogóle mamy takie jakby skrzydła nietoperzy, coś takiego. No wygląda to dość ciekawie, w sensie to są elementy właśnie, które robią nam za skrzydła. Na przykład w serii Lego Chima tam właśnie były od nietoperzy. Tutaj mamy jakby takie wąsy, kolejne elementy <laughs> wystające z tej konstrukcji. No i oczywiście naklejka, która pokazuje nam takie jakby zębiska. Natomiast te oczy już są nadrukowane i to bardzo dobrze, bo nie chciałbym naklejać czegoś na taki naprawdę mały element. I tutaj u góry jeszcze jakby takie zasumelowane włoski, w sensie zrobione również z kolcy. No i okej. Od tyłu ta konstrukcja wygląda słabo, bo tutaj oczywiście mamy wszystkie gniazda od studów, więc lepiej na to nie patrzeć od tyłu. Aczkolwiek z przodu jest to no dziwne, ale fajne nawet, szczerze, podoba mi się taka konstrukcja, no bo też podoba mi się ten stwór ze Spidermana, więc tutaj automatycznie właśnie ta konstrukcja też jest spoko. W każdym bądź razie konstrukcja całkiem, całkiem ciekawa.
Także podsumowując, po najnowszym zwiastunie oraz po tym zestawie jestem w stanie powiedzieć, że naprawdę mocno czekam na Thor Love and Thunder, czyli najnowszy film Marvela, który ma się pojawić jakoś w lipcu. Także podsumowując, zestaw jest całkiem spoko, w sensie ma naprawdę świetne minifigurki. Mowa tutaj oczywiście o wszystkich bohaterach, nawet o tym Thorze, który wygląda naprawdę genialnie. No i oczywiście o tym Gorrze i o Mighty Thor, naprawdę figurki są po prostu genialne i przynajmniej dla nich warto kupić ten set. Natomiast konstrukcja jest bardzo, bardzo dziwna, ale w sumie właściwie jest też urocza, w jakiś sposób po prostu fajna, no i ma coś w sobie tak po prostu, no coś tam w sobie ma. Także dziękuję za obejrzenie kolejnego odcinka na tym kanale, jeżeli wam się spodobał, to oczywiście wiecie, co macie robić. Łapeczka w górę oraz subskrypcja, byście nie przegapili kolejnych tego typu odcinków. Oczywiście razem z dzwoneczkiem byście tych odcinków nie przegapili na pewno, kiedy pojawią wam się powiadomienia na tym kanale. Byłoby niezmiernie miło. No i to było chyba na tyle. Dajcie też komentarz, czy może kupicie ten zestaw, czy na przykład kupicie Goat Boat, no zależy od oczywiście waszych gustów. Ja wolałem sobie kupić ten secik, bo nie dość, że ta konstrukcja mi się podoba i właśnie mam skojarzenia z tym stworkiem ze Spidermana, to minifigurki są naprawdę obłędne. Także to było na tyle. Trzymajcie się i cześć!